Siemanko, Błażej Łukaszewski.
I Oskar Bąk witają Państwa z Ligi Europy w Gdyni.
Po 38 latach Arka drugi raz podchodzi do tych rozgrywek, no wcześniej pod inną nazwą, ale ogólnie do rozgrywek europejskich. 45 minut do spotkania, wielka ulewa, może nie w tej chwili, ale wczoraj lało jak z cebra, dzisiaj wcale nie było lepiej. I
Trener Ojrzyński wczoraj powiedział, że wczoraj Gdynia płakała, a dzisiaj Gdynia będzie świętować i my mu wierzymy, że Arka dzisiaj zacznie swoją drogę do zwycięstwa w Lidze Europy i miejmy nadzieję, że się im uda.
ja lecę przygotować stanowisko do komentowania w Radio Gol na kanale drugim. Komentuję z Wojtkiem Pęczyńskim, którego jeszcze w tym odcinku poznacie. Hej! Zagranie na wspominanego przeze mnie Piesio, tym razem nie przegrana walka powietrzna z Kianem Hansenem, ale przyjmuje piłkę Marcus da Silva. Mała gra na małej przestrzeni, Marcus da Silva. Marcus da Silva! Gol! Arka Gdynia, Midtjylland 1-0! Marcus da Silva z piłką z 20 metra! Przełożył sobie piłkę z lewej na prawą, na trybunach ktoś krzyknął uderz! I tak jakby usłyszał, uderzył, okienko zdjął pajęczynę! Na pewno Duńczycy będą chcieli jak najszybciej wrócić do gry i właśnie jest ku temu szansa. Onuachu! Gol! 1-1. Wielka feta na stadionie w Gdyni przerwana. Przepraszam, nie był to Onuachu, a zawodnik z numerem 36 Rilwan Hassan. Rozmontowali szybko. Zdaje się zamyśloną tą pierwszą bramką defensywę Arki Gdynia.
Dobrze, a teraz mamy rzut rożny i Jakob Poulsen z lewego narożnika boiska dorzuca piłkę, jest dorzucenie i gol! I gol niestety 2-1, Midtjylland wychodzi na prowadzenie, a strzelcem bramki Mark Dalhende.
Gwizdek, Marcus da Silva nabiega na piłkę, cisza na stadionie, ale już jest głośno! Arka Gdynia, Midtjylland 2-2, właściwie w tą samą część bramki posłał piłkę Marcus da Silva w okienko. Tym razem nie zdjął pajęczyny, bo zdjął ją kilka minut temu.
To jest dla mnie kolejny mecz Arki, w którym już właściwie trudno powiedzieć, że mnie zaskakuje. Ona gra dobrze. Co by nie mówić, popełniła błędy, ma prawo do tych błędów, no, mówię, to ta drużyna się tak naprawdę buduje.
Arka
Jakby na to nie patrzeć. Więc w sumie, jeśli mam mówić o wrażeniu, to poza tym, że szkoda mi tylko tych straconych bramek, to wrażenie jest pozytywne. Że nie wiem, no to jest początek sezonu, ale takie mam wrażenie, że w tym sezonie Arka się nie będzie broniła przed spadkiem.
też tak mi się wydaje, chyba musimy się cieszyć, że Arka cały czas walczy i mimo że to Midtjylland jest cały czas w lepszej sytuacji, to nie oglądamy meczu, który nieuchronnie nas zbliża do awansu.
Tak, o to chodzi. Absolutnie, absolutnie. Tym bardziej, że no, co by nie mówić, przez ten ich środkowy napastnik, który ma tam prawie 2 metry wzrostu, tak naprawdę oddał jeden strzał głową i to słaby. Także jest tam dobrze pilnowany. No strzelają inni, no na tym polega gra zespołowa. Ale mówię, wrażenie jest dobre. To jest wrażenie po 45 minutach.
Tylko jednoosobowy mur Midtjylland, Nalepa nabiega na piłkę, czy będzie gol? Będzie! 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 Arka Gdynia, Midtjylland 3-2! Nie za 5 dwunasta, za 1 dwunasta, tak można powiedzieć, 60 sekund przed końcem. Arka wychodzi na jednobramkowe prowadzenie.
I jest Rafał Siemaszko, Joker! Właśnie dlatego trener Ojrzyński postawił od początku na Markusa, a potem wprowadził Siemaszkę, bo ten zawodnik ze swoim wzrostem robi niesamowite rzeczy. Tak to Siemaszko? Czy Siemaszko, czy Piesio? Kto strzelcem bramki?
Zdaje się, że nie Rafał Siemaszko, a Michał Nalepa. Zaraz zresztą poczekamy. Była tam taka gestwina zawodników w polu karnym, że nie zdążyliśmy połapać się, kto najwyżej wyskoczył w polu karnym, kto posłał ją pięknie do siatki przy słupku praktycznie w okienko. Dobrze mówiłeś, to był Rafał Siemaszko.
Rafał Siemaszko całował po głowie Grzegorza Piesio, już sam zwątpiłem, ale to jest Joker, niesamowity. Druga minuta doliczonego czasu gry i dośrodkowanie zmiennika Michała Nalepy prosto na głowę Rafała Siemaszkę i ten fantastyczny...
Przypomnijmy, strzelcami bramek byli najpierw w 31 minucie Marcus da Silva, potem 2-3 Piesiosy w 33 i 36 od Hassana i Dalhende. Następnie 39 minuta, odpowiedź Arki, Marcus da Silva z rzutu karnego i z wynikiem 2-2 schodziliśmy na przerwę, ale w tej drugiej połowie zdaje się bezbramkowej. Minutę przed końcem Rafał Siemaszko strzela głową i Arka jedzie z bardzo dobrą zaliczką do Danii.
Dziękujemy za gratulacje i za brawa. One się należą chłopakom, bo walczyli do upadłego i wierzyli w to, że można dzisiaj wygrać. I przy tej walce do ostatnich minut, ostatniego gwizdka strzeliliśmy tą bramkę jedną więcej na 3-2. No, graliśmy z bardzo dobrą drużyną. To jest klasowa drużyna, było widać gołym okiem, że są bardzo dobrze zorganizowani, piłkarsko też przewyższali nas, ale w piłce nożnej nie wygrywa ten, kto lepiej gra w piłkę, tylko ten, kto wie, czego chce. I dzisiaj nasza drużyna wiedziała, czego chce.
Actually, the last 5 minutes we gave away like 4 free kicks just outside the box, and we know that Arka, they are very good in these situations. So that was stupid of us, of course, but also big respect to them. They did it well. Then they scored, but now they have a good result, and we had a bad result.
Po pierwsze chcę podziękować cały zespół, bo mi się wydaje, że nie ma bohater, wiadomo. Ja strzeliłem dwie bramki, ale Szema, tak jak dobył, strzelił na 3-2 i to nie ma bohater. Bohater jest dzisiejszy mecz jest Arka Gdynia, bo my robiliśmy swoje na boisku, kibica na trybuna, poza boisko też robili swoje i myślę, że nie ma jedna. Jedność to jest cały zespół.
Po tym pierwszym meczu dalej te proporcje zostają, myślę, na podobnym poziomie, bo wykonaliśmy fajną robotę i nie jedziemy tam do Duńczyków na straconej pozycji. Jesteśmy zespołem, który dalej jest w grze, liczy się i myślę, że jesteśmy w stanie zrobić krok dalej i zrobić tak naprawdę awans, bo wygrać u siebie 3-2 to jest wynik dobry, choć nie rewelacyjny i myślę, że dalej te szanse na awans są podobne dla obu drużyn.
Nie uważasz, że to, co się dzieje w twoim życiu, to jest troszeczkę szalone? Na wiosnę grałeś jeszcze w Stomilu, wielkie problemy finansowe klubu, zupełnie inna perspektywa patrzenia na swoje życie, transfer do Ekstraklasy, wygrywasz Superpuchar, teraz Liga Europy. Przed chwilą oglądałeś wielką piłkę, wielką, w telewizji, a teraz wiele osób o tobie mówi, stajesz się rozpoznawalny, jak ty to odbierasz?
Ładnie mówię, wszystko tak szybko się dzieje strasznie, że ten transfer do Arki, później właśnie, jak pan powiedział, Super Puchar, debiut w Ekstraklasie z bramką, ale mówię, po to tu przyszedłem, żeby jakby w Arce grać i pokazywać się i jestem bardzo wdzięczny temu klubowi, trenerowi, że na mnie stawia i staram się jakby oddać wszystko tak na boisku, żeby Arka wygrywała.
Czyli głowy nie stracisz i sodówka na pewno nie uderzy do
Nie, na pewno nie, bo wiadomo, trzeba wszystko przyjmować na chłodno, są jeszcze kolejne mecze, teraz gramy w niedzielę i już trzeba o tym myśleć, tak? Dzisiaj wiadomo, jeszcze można się pocieszyć przed wieczór, a już od jutra się skupić na Wiśle Płock.
Brawa dla Arki, brawa dla trenera Ojrzyńskiego. No i za tydzień przekonamy się, czy Arka ostatecznie awansuje do czwartej rundy. Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Błażej Łukaszewski.
I Oskar Bał.